Głucho wszędzie, cicho wszędzie. Zima, minus cztery. Webasto, słuchajcie, sobie odpaliłem o dwunastej, mamy piętnastą, nie, niespełna. Szybka rozmarzła. O, to jest to właśnie. To jest to. Ile mamy stopni? Pewnie niedużo, bo chodzi na minimum. Dzisiaj mamy dwanaście stopni, a na dworze jest minus cztery, czy minus trzy teraz. A jadę sobie ze moi-, do swoich znajomych na, do pubu, po prostu moje wyjście do pubu i od razu połączone z van life'em. Będziemy spać na bulwarach jak zwykle. Coś wam pokażę teraz. Samochód stał jakieś niecałe dwa tygodnie może, bez odpalania. Nowy akus mam, tylko odpalałem, żeby zjechać z najazdów albo wjechać na najazd i to wszystko. dwanaście trzy jest bateryjka, nowy akus. Gwarantuję wam, że mógłbym odpalić bez grzania świec. W takich warunkach to jest zdrowsze dla silnika po prostu na świecach. Minus dwa w tej chwili jest, no rano było minus cztery. No dobra, palimy wrotę. Dzieliwy, jak pięknie odpalił. Zbliżam się do mojej miejscóweczki. O! Patrzcie, jaka zmarzlina wszędzie leży. A my lecimy teraz tu. Dzwoni mi to w tej skrzynce. Mam nadzieję, że zaraz jej się pozbędę niedługo. W takich warunkach mogę spać. Tam jest kibelek i muszę sprawdzić, czy on działa. A patrzcie, o. Teraz będzie widać dźwigozaury. Albo tam się prześpię, zobaczę. Na razie stanąłem tak roboczo tu, idę zobaczyć ten kibel, czy działa, ale chyba działa, bo mryga coś tam, jakaś lępka. Ja tutaj byłem, pamiętacie, bo tutaj jest pomnik Krzysztofa Jarzyny ze Szczecina. O, tu. Proszę bardzo. <laughs> No, już go pokazywałem któregoś razu. Patrzcie, jakie ładne stateczki. Tam jest to port przeładunkowy. Dobra, idziemy zobaczyć tą toaletę. Ktoś tutaj, widzę, odśnieżył. Toaleta nieczynna, patrzcie. O, to się, to się, to się, to sobie nie skorzystamy. Dobra. To wracamy. Tam przyjechali do Krzysztofa Jarzyny ze Szczecina sobie popozować. No i zaparkowałem. Zaraz wam pokażę gdzie. Na chwilę obecną Stoję w tym samym miejscu, gdzie zawsze przeważnie stoję. Stawałem trafikiem, o. Jest tu miejsce takie, wiecie, boczne, że można sobie siusiu zrobić w nocy, w razie czego można wyjść fajnie, łatwo. Wziąłem kamerę, żeby ponagrywać trochę co nieco. I teraz wam pokażę fajną funkcję tej kamery, słuchajcie. Ona ma funkcję śledzenia mojej twarzy. I bardzo dobrze to działa, bo patrzcie, teraz pójdę na przykład tutaj i kamera stoi w jednym miejscu. Obniżę się, no, teraz podwyższę się, to ona cały czas podąża za moim ohydnym ryjem. <laughs> Także no fajna sprawa. Można postawić kamerę byle gdzie. I na przykład tam, gdzie coś robię, na przykład tu będę coś tam robił, coś tego, to się zaraz ze mną przemieści. Bardzo fajny motyw. Dobra, ale nie o to chodzi. Spójrzcie, jak ta kamera nagrywa. Jest tylko światło górne. Nic więcej, tylko górne światło. A jak zapalę to, to już w ogóle jest Kongo bongo, patrzcie. To aż jest, kurde, po prostu za jasno. <laughs> Także to wystarczy na razie. Dobra, Marcin, podniecasz się. No podniecam się, bo ja lubię takie gadżety nowe. Mamy godzinę, którą to jest godzinę mamy? Mamy godzinę, o, jest już minus trzy. Mamy godzinę szesnastą, osiemnastą, osiemnaście na osiemnastą jestem umówiony z kolegami, ale jeszcze bym coś zjadł, więc może udam się już gdzieś. Słuchajcie, Webasto włączyłem o godzinie dwunastej dzisiaj i cały czas ze mną chodzi. Na, cały czas na minimum włączone. Nawet jak jechałem, włączyłem, mówię, kurczę, nie, nie, niech na razie sobie trochę pogrzeję tutaj i tyle, ale zaraz wyłączę. Nie będę, nie, nie, nie będzie chodziło, jak mnie nie będzie, bo to nie ma sensu. Tableta muszę gdzieś schować. Kamerę biorę ze sobą, bo chcę ponagrać nocne ujęcia wałów Chrobrego i w ogóle miasta. Zobaczymy, jak to nagrywa, bo poprzednio co kręciłem D J Osmo trzy chyba. Straszna galareta. Straszna galareta nocna jest, czyli takie trzęsawki obrazu. A zobaczcie, jak będzie tutaj. I jak będzie jasno tutaj. <laughs> No. Dobra. Wyjdę jeszcze, strzelę wam tutaj panoramkę, jak to wygląda, bo wieczorem pewnie nie będę miał siły. <laughs> To pokażę, jak to wygląda teraz. Wały Chrobrego i nasze dźwigozaury, tym razem oświetlone. O. Fajny budyneczek. Ten budyneczek jest w kształcie statku, jak możecie zobaczyć. A tuż za rogiem pokażą nam się dźwigozaury, patrzcie. Fajne, nie? Teraz w końcu są podświetlone, zobaczcie. No i ten budynek, on jest taki, widzicie, pochyły. Fajne. No w ogóle w środku można zobaczyć, jak jest. Ciekawe, co to w ogóle jest. Zobaczcie, jaki ten. Jaka kula jest. Fontanna jakaś taka dziwna, zamknięta. No, no. No, no. A tam są wały Chrobrego. I tutaj zdaje się, że tędy ja to chyba mogę wejść schodami i przejść tędy, od razu jestem na tym, na starówce. A ja zawsze dookoła z mostem długim wszedłem tam, dookoła, tam.
No. Proszę bardzo, dźwigozaury w pięknej okazałości. Eleganckie. Funkielnówka nieśmigane. <laughs> A tam jest nasza marina, ale wtedy teraz jest nieatrakcyjna zimą. Taka. Kiedyś na tej wyspie były działki. A tam, jak widzicie, jest taki most. Tu. Tym mostem się przechodzi na tą wyspę i na tej wyspie kiedyś były działki. A teraz zrobili takie o właśnie. Przedzieram się przez ten most i idę zobaczyć może uda mi, znaczy muszę zlokalizować jakieś, żeby coś zjeść. A wiecie co, pójdę tędy. A co? Kurde, fajna ta funkcja śledzenia twarzy. Nie trzeba patrzeć, jak się trzyma ten kamerę, patrzcie, obojętnie gdzie ją pierdyknę, moja twarz zawsze wróci. Nie, to ja, ja nie kieruję teraz kamery na siebie. Ciekawe, co tu jest. Jestem ciekaw, co w tym budynku jest. Ha. Ty patrzcie, co tam jest. Tam są jakieś suszarki. Tam jakiś basen jest? No tam wiszą suszarki, nie? To do włosów są. Tu jakieś śruby Archimedesa, kurde, tam jakieś eksperymenty. Hmm. Ciekawa sprawa. Ja muszę na ten most wejść. I tutaj są schody po lewej, jak i po prawej stronie, a ja muszę iść po prawej, bo muszę z tego mostu iść na lewą stronę. A jak wejdę na tą, to nie przejdę przez ulicę. Dobra, idę tutaj. To jest ta droga, którą przyjechałem. Zobaczcie tu, tu normalnie można by było wjechać i sobie tutaj stanąć. Tylko tu u góry jest trasa zamkowa i hałas. Kurde, no, no, no. Dotarłem na górę. To jest trasa zamkowa i piękne wejście, a ja go z niego nigdy nie korzystałem. Zobaczcie, co tu się dzieje. No teraz jest ruch, w nocy trochę mniejszy. Kurde, ale piździ. Minus trzy, dzisiaj w nocy ma być chyba minus pięć maksymalnie. Patrzcie, jak Szczecin wygląda ładnie w nocy. No, tam jest katedra. A ja zmierzam właśnie tam, w te rejony. To jest nasza starówka. Taka odbudowana, nieoryginalna, bo niestety zniszczona była w czasie wojny. No ale to nic. Tam są wały Chrobrego. W lato to tutaj jest pełno ludzi. Jezu, jak w ryja, piździ, matko boska. Muszę zlokalizować jakieś żarcie do jedzenia. Żarcie do jedzenia, ależ powiedział Marcin debilu. Katedra w nocy. Nagrywam takie nocne ujęcia, jak, jak ta kamera zbiera. No i sami możecie zobaczyć, jak to ładnie zbiera.
Żadnej galarety, nic nie ma. Trzęsawki. Jest po prostu przeidealnie. Idę teraz do K F C. Autobus tak szeleści, kurde, po torach jedzie. Idę do K F C coś pierdzielić, kumpel przyjdzie za pół godziny, a ja nic nie jadłem, znaczy obiadu nie jadłem. Muszę coś opierdzielić, bo padnę przy tym piwie i szybko się zrąbię. <laughs> O, idziemy jeść. Mam. Trafiłem na fajną promkę. Dwa cheeseburgery w K F C, zadychacza. I dla mnie to starczy takie kanapachy. Podążam już śmiałym krokiem do pubu. Kolo zaraz przyjedzie, będzie G. T czwóra stoi. Dobra, idę już do pubu. Chyba se wpierdzielę się do środka, bo zimno trochę. Tak to wygląda. Jedna lampa zgasła.
Weil ich dachte erst, die kommen in zwei Wochen.
To taki główny rynek. Oczywiście w lato to wygląda znacznie lepiej, bo te kafejki pootwierane, wszystko ładnie, cac, elegancko. O, zobaczcie. To jest nasz słynny office. I tu zawsze chodzimy. Ja też tam zaraz pójdę. To pani sprząta. Tu kiedyś była pizzeria po lewej, po prawej. A teraz jest łysa wiśnia. O, a my tutaj będziemy sobie pić. Ale to zaraz. Zobaczcie, czym się raczę. Hmm. Zobaczcie, jaki kolor widać. Jak sok pomarańczowy. Teraz wam pokażę jarmark, tylko że w nocy, bo jest dwunasta w nocy. A tak już w ogóle to jesteśmy po trzech pubach. Mało wypiłem, także spoko. Nie jestem jakiś tam nachmielony. Tylko tak wam chcę pokazać tutaj. Taki mamy jarmark, tylko mówię, <laughs> jest dwunasta w nocy, więc wszystko pozamykane. I to taka piękna, nie wiem co to jest. Szopka? <laughs> Nie wiem, a tam choineczka z tyłu. Tu jest druga część. Tu jest właśnie ta, y, pub. Y, czeski film, tak się nazywa. Ciężko tam zobaczyć nazwę. No ale tak jest. Tu jest nasz makwak, czyli kepsy. Zawsze się tu człowiek stołuje po imprezach. A tu jest właśnie o, jeszcze kolejny jarmark, w którym ja nigdy nie wezmę udziału. Znaczy w sensie nic nie kupię, bo przecież ceny są chore, schorowane i, i w ogóle skok na kasę, jak to mówi księżulo.
No, taka jest prawda. A ja zmierzam powoli do auta. Jest, słuchajcie, minus sześć. Piździ niemiłosiernie. W aucie będzie pewnie tak piździało, że Jezus Maria. Ale włączymy sobie Webasto i będzie ciepło. <laughs> A jak? Kurde, muszę się nauczyć w tej kamerze patrzeć nie w monitorek, bo tutaj mam taki monitorek i ciągle się patrzę na niego zamiast w kamerę tak o, bo to jest głupio, jak ktoś tak patrzy tu, nie? No, tu trzeba patrzeć. No ale muszę się nauczyć tego po prostu. Fajne są te drzewka, nie? Przyozdobione. O, tu możecie zobaczyć o, dokładnie jaka jest temperatura. Minus sześć przecinek osiem. Tutaj jest kolejna kontynuacja tego jarmarku stamtąd. Jak żeśmy przeszli na drugą stronę. Też takie budy. Dosyć długi jest taki rozciągnięty ten nasz jarmark tutaj. Powiem wam szczerze <laughs> powiedziawszy, że ja nigdy nie byłem na jarmarku żadnym, nigdzie. Ja nie lubię takich po prostu rzeczy. Bo jak już wspomniałem wcześniej, jest to skok na kasę i nic więcej. Ja się pierdzielę, nawet ten. Postawili koło młyńskie takie, kurde, tutaj. Ja <laughs> nigdy w życiu takiego czegoś tu nie widziałem. No to dziwne, bo tutaj był zegar słoneczny. No i stoi, zobaczcie. Jak tak można sprofanować zegar słoneczny. Tam, gdzie ta fura stoi, to jest takie koło wyrysowane i, no i tam jest zegar słoneczny. A to jest Brama Królewska nasza. No. Nieładnie, nieładnie, nieładnie. Jak byliśmy w Nowym Browarze, tu wam wkleję, zobaczcie, kogo spotkaliśmy. Znacie pewnie tych oby panów. Jak nie, to sobie popatrzcie po zdjęciach, kto to jest. <laughs> Nie, na pewno znacie. To takie miłe spotkanie. <laughs> Pyknęliśmy sobie fotkę i było zacnie, było zacnie. No takie rzeczy się dzieją czasami, można fajnych ludzi spotkać. Wdrapałem się na most już. Kurde, masakra. Po tych schodach zmęczyłem się. Czek po alkoholu ma mniej siły. Patrzcie, jak łysy świeci. Muszę tu kawałek podejść, jak ten budyneczek jest. O tam. Elegancki. I już będę w domu, w mobilnym domu. I to jest właśnie to. Minus siedem prawie, słuchajcie. A ja przyjdę do samochodu, w którym będzie minus pięć <laughs> albo minus cztery. Ale to chwilowo, bo później włączę Webasto i będzie ciepło. A ja... O, jest, stoi. Stoi perła. Stoi perła, patrzcie. Otwieramy, włączamy Webasto, żeby było ciepło. Ale zamarznięta. O kurde. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Zamarznięty zamek. Uuu. No, pierwsze słyszę, żebym się nie mógł dostać do samochodu. To jest niedobrze. A tu?
O, tu się otworzył. O, tu się otworzyło, to dobrze. Jak tu się otworzyło, to już jesteśmy w domu. Dostałem się do auta, choć drzwi dalej nie mogę otworzyć. Patrzcie, minus siedem, no minus sześć w tej chwili. Włączę na trzy herce, niech się szybko podgrzeje. I tyle. I będzie zaraz ciepło. A jak? I patrzcie, po pół godziny chodzenia Webasto mamy siedem stopni, a było minus siedem. Czyli o czternaście stopni w pół godziny podniosło, chodzi na trzy i pół herca. No i teraz miejcie takie Webasto dwa kilowatowy. Zawsze powtarzam, lepiej mieć osiem kilowatów większą moc niż kupić mniejsze, bo wam stwierdzicie, że o, za mała kubatura. Nie, kupujcie ósemkę, bo to jest spoko. No ale tak tam mówicie, że a, ośmiokilowatowe chińskie to nie ma osiem, tylko ma mniej. No tak, to lepiej wziąć chińskie, który ma dwa, czy lepiej wziąć chińskie, który ma napisane, że ma osiem. Na pewno te osiem jest większe, gabarytowo chociażby od tego dwójki, także bierzcie te większe, bo naprawdę warto i przy minus siedmiu, widzicie, pół godziny siedzę, chociaż nie chodzi na, na, na pełen gwizdek, ale chodzi tak no powiedzmy na sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent i widzicie, jest siedem stopni. Myślę, że za jakieś dwie trzy godzinki dopiero będzie spoko już tak, nie? No tak to wygląda w takich, takich temperaturach. <clears throat> I, ale ja nie będę tyle czekał, po prostu idę spać, już wskoczę pod kołderkę, to pod całą kołdrą będzie mi już ciepło. I nie chce już mi się siedzieć, łeb mi leci, normalnie jestem kurde zmęczony. A drzwi dalej nie mogę otworzyć, nie? Coś tutaj przymarzło. I dupa, muszę poczekać aż odmarznie. Mam nadzieję, że tylko odmarznie do tego momentu, jak mi się siku w nocy zachce, żeby nie musiał chodzić tam. Bo przednie drzwi się otwierają, tylko te boczne. No nie mogę w ogóle, zobaczcie, nie mogę tego palca tu podnieść w ogóle. No ale cóż zrobić, no takie życie, takie życie. No nic, idę spać, widzimy się rano. Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie o ósmej rano dnia następnego. Furek już chodzi ładnie. Mamy minus osiem po prawej stronie na dole. Odpalił odpierda, odpierda dosłownie. Jadę trochę się przemieścić, bo kurde hałasują tu, słuchajcie, zobaczcie tam. O, tutaj stoi, widzicie? Tutaj stoi bus. I kurde, tam co chwila jakieś busy podjeżdżają, hałasują, tłuką cały czas, kurde. Jadę się tam trochę przestawić, sobie jakieś śniadanko ewentualnie z- zrobić, no. No dobra, stanąłem w takim... Zapalę trochę światła, żeby było jaśniej w miejscu. Z boczku gdzieś, później wam pokażę, tu w ogóle śmietnik mam z boku, ale nieważne. Ale jest na ustronnym miejscu. Co chwila usłyszycie takie łubudu, łubudu, bo stoję pod trasą zamkową i tu jest chyba jakieś łączenie płyt i co samochód pojedzie, to łubu... O, było słychać. Czasami głośniej, czasami ciszej. Dobra, ale weźmy tutaj, podgrzejmy atmosferę. Słuchajcie, no minus, widzieliście? Minus osiem. Webasto chodzi mi na trzy herce, mam czternaście stopni.
Znaczy czternaście stopni tu mi pokazuje yy, na wyświetlaczu, ale wiadomo, że on jest przy grodzi i troszeczkę zimniej jest niż w rzeczywistości tu w środku. No ale widzicie, trzy herce, chodziło całą noc. Nie było zimno, było tak akurat do spania w środku. No ale teraz wracając do tego właśnie Webasta mniejszego, dwa K W. No, przy tym dwa K W mogłoby być ciężko, szczerze powiedziawszy. Dlatego mu zawsze powtarzam, większe, większe, Webasto jest lepsze. Dobra, ale nie o tym będziemy gadać teraz. Dobra, słuchajcie. I to jest najdziwniejsze, słuchajcie. Patrzcie, woda. No tutaj normalne, że będzie nie zamarznięta, ale pod chatą stoi mi samochód. Było minus pięć na dworzu. Ja wchodzę do samochodu, a woda na podłodze tu leży i jest w takim stanie. <laughs> No. Dobra. Będziemy się rozgrzewać, czyli tak. Deskę muszę wziąć. A deskę mam schowaną tutaj już niedługo. Marcin, dlaczego wlewasz wodę, jak masz y, tam kranik? Nie mam. Jak wiecie, mam zdemontowany, znaczy nie, nie wiecie. Mam zdemontowany zbiornik, ponieważ robię tutaj hotelówkę połączoną z, z szafką ze zlewem, modyfikacja zbiornika, wszystko naraz, więc zbiornik mam aktualnie na stole w garażu leży i sobie odpoczywa, znaczy odpoczywa, już jest zrobiony generalnie, przerobiony. Ale ta kamera jest rewelacyjna, kurde, gdzie pójdę teraz, to za mną podąża, kurde, nic nie trzeba przestawiać, żeby w kadrze być, super sprawa. Dobra, się będę podniecał tą kamerę, no będę, ja lubię takie smaczki. Jeszcze łyknę sobie. No jest gaz, czyli nie było przemrożone. Ale leży ze dwa tygodnie w samochodzie. Bo jak zamrozi się, to po rozmrożeniu to nie ma gazu w ogóle. A tu jest. Noc bardzo spokojna. Wręcz bym powiedział, że nawet bardzo, bardzo. I teraz momentalnie się zrobi ciepło w samochodzie. A my teraz tam, w czeluściach mojego, z mojej spiżarni z tyłu, mam pyszności. Pyszności ty moje. O, mam gołąbki nawet w słoiku, patrzcie, takie o, gustowne. Lubię czasami zjeść takie coś. Ale dobra, tradycyjnie z rana jak śmietana, zupka moja ulubiana, czyli ta. Dobra, tym razem, słuchajcie, już wziąłem wszystko. Łyżeczkę, łyżkę, na, na wypasie, już teraz wszystko jest, kurde, nie ma to, że zapomniałem. Kurde, no rewelacyjna jasność tej kamery mnie po prostu powala. A już jest piętnaście stopni. Mówię, od takiego czajnika na gazie, moment, słuchajcie, moment. Generalnie wypiłem wczoraj raz, dwa, a trzy, cztery, <coughs> cztery duże piwa i jedno małe od godziny siedemnastej do godziny dwunastej. To jest cztery i pół piwa, praktycznie można powiedzieć, Przy, przez tyle godzin, to tam tyle. To nie. No, ale my nie pijemy, żeby się uchlać, bo nie o to w tym chodzi, tylko po prostu delektować wspaniałymi piwami, a powiem wam, że piwa są naprawdę przesympatyczne, zwłaszcza z Ofisie, w tym pierwszym lokalu, bo tam mają krafty i co tam się pójdzie, to mają inne. Prawie zawsze mają inne piwa, sami je chyba robią, czy tam nie wiem, czy sprowadzają. Już nie wiem skąd, ale naprawdę. I tam piłem, kurde, najwspanialsze piwo, kwaśne, jakie do tej pory gdziekolwiek spotkałem. Wierzcie mi, lepsze od Bojanów. Kurde, nie pamiętam nazwy, bo taka dziwna była, ale przepyszne. To jest to piwo, które wam tam sfilmowałem na początku. Wyglądało jak sok pomarańczowy i generalnie podobnie bardzo smakowało. Patrzcie, jak bardzo kaloryczny jest ten czajnik, kurde. Już mam szesnaście stopni i fajnie tak przyjemnie się zrobiło. Uuu. Uuu. O, gorące! Andrzej ma rację. Te, do kampera te czajniki z kładzoną rączką, taką jak ja mam, to są do dupy. Powinno być ze stojącą. <laughs> Drzwi, słuchajcie, dalej nie mogę otworzyć. <laughs> Dalej są zamarznięte. Próbowałem nawet tego cycka kombinerkami do góry. Nihuhu. Tak przymarzło. No minus osiem jest, więc... No ale nie mogę wejść. Artur widziałem na swoim kanale, Artur z kanału Bikerator, też widziałem, nie mógł wejść, też wchodził przez siedzenia, <laughs> tak jak ja. Ja, znaczy ja to sobie z tyłu wszedłem tam. Z tyłu. Wszystkie drzwi się otwierają oprócz tych. Te bez problemu, tylne w ogóle bez problemu, tam Webasto napierdziela. Ale całą noc chodziło i dupa, nie? Stoję w takim miejscu, żeby się nie stali w życiu, nie? Już nieraz widziałem w komentarzach, ktoś tam zamieścił gdzieś, znaczy <clears throat> na Facebooku gdzieś zamieścił jakiś tego, że stoi gdzieś pod mostem. Jezu, fala hejtu się wylała, gdzie on stoi. A on stoi tam, gdzie lubi, tak jak ja. Staję tam, gdzie chcę i się dobrze bawię. O, gdzie jestem, patrzcie. W takich innych okolicznościach, w takich, w takich innych okolicznościach. Przemieściłem się, słuchajcie, bo była szybka akcja. Musiałem jechać do Jara. Jaro mi przetoczył tarczę, którą już kiedyś tam mówiłem, że zabrał. No i teraz była okazja, bo byłem blisko niego. Jezu, jak zimno, słuchajcie, minus osiem jest. No i musiałem szybko jechać, mówię, w ciągu piętnastu minut, bo on tam gdzieś idzie na siłownię chyba, czy coś takiego. No to mówię, kurde, dobra, wsiadam w samochód i pojechałem. I tak pojechałem do niego, później jechałem cały czas, kamerę miałem z tyłu, już mi się nie chciało zatrzymywać, żeby wiecie. Pojechałem jeszcze na stację, zatankowałem do pełna, bo w piątek wyjeżdżamy. Winter Edition, nasze Winter, to spotkanie z widzami takie. Kurde, mam nadzieję, że będzie fajnie. No i patrzcie, Webasto włączyłem wczoraj o godzinie, które przyszedłem do jakoś pół do pierwszej w nocy, nie? I do tej pory chodzi. Cały czas na trzy herce, bo jest minus osiem, słuchajcie, i trzy herce i nie jest tak wcale gorąco w środku, także wiecie. A samochód mam ocieplony styropianem dookoła, jak wiecie. Poprzedni właściciel tak już wyłożył ścianę styropianem, także jakoś tako jest ocieplony. No i dalej widzicie trzy herce i dobrze, że jest zapas mocy. Cały czas powtarzam, osiem kilowatów to wcale nie jest za duże, za duży piecyk do ogrzewania, także Dobra, idziemy do środka, bo pizga! Jezu! Słuchajcie, w samochodzie mam szesnaście stopni, widzicie? Mimo trzech herców. Dobrze mówię? trzy? Nie, przepraszam, skłamałem was, cały czas was skłamałem, Boże, przepraszam. dwa i pół herca było. dwa i pół herca, bo tak zostałem, tak w nocy miałem. Czyli chodziło generalnie na pół gwizdka, bo ja mam przestawione na je, e, ustawienia na jeden cztery do cztery cztery. Można powiedzieć na pół gwizdka tak chodziło. Teraz nastawię na trzy. Może trochę podwyższy atmosferę. Na szesnaście stopni to już jest tak w miarę tyle, o ile może być. Ugh. W tak pięknych okolicznościach przyrody. A, otworzyły mi się drzwi, słuchajcie. Wiecie, co się okazało? Wziąłem... Gdzie ja go mam? No nieważne. Gdzieś tu mam pomarańczowy. Taki palniczek wziąłem. Wkładkę delikatnie podgrzałem. Samą wkładkę, tą wiecie, tą okrągłą, co się klucz wsadza. Chwila, moment, pyk, otworzyłem już. Czyli wkładka sama trzymała, a nie zamek, jak myślałem. Luksus! Jezu, jak zimno. Znowu, kurde, się zapuściłem, muszę się ogolić. Nie, już nie zapuszczam brody, żeby nie było, po prostu nie chciało mi się ostatnio golić. No i tak, tak, wy, tak wyszło. Zaraz jadę do domu, kończyć dalej to, co zacząłem, czyli całą moją hotelówkę. Już wszystko mam, pod siedzeniem wszystko mam spięte. Znaczy, jeżeli chodzi o samo siedzenie, bo kable poprzeprowadzałem, wystarczy je tylko teraz podłączyć i jeszcze jeden kabelek muszę przeprowadzić pod maskę. No i pod maską podłączyć do mm, separatora. I wszystko będę miał. Zbiornik mam gotowy, wszystko tam jest poinstalowane w zbiorniku. E, muszę tylko przeprowadzić mm, wąż. Szafkę domalować, bo już ją pomalowałem raz. Pomontować wszystkie zlewy, kranik i wszystko mam. Wszystko praktycznie jest tylko do złożenia teraz. To już będzie moment, jeden dzień i, i po sprawie. Ale tego wszystkiego dowiecie się w kolejnych odcinkach, bo generalnie materiał kręcony jest o hotelówce i o zbiorniku. No, przez parę ładnych dni już tam jest, mam materiał ponakręconego, ale nie jest dokończone wszystko. A wy nie wiecie, bo ja wam mówiłem, kurczę, o tym, że Jaro mi tarczę chyba toczy, bo ja już nie pamiętam, ja, ja nagrywam, słuchajcie, materiał wielowątkowo, że tak powiem, do kilku odcinków naraz. Tam było wymiana półosi, fu, wróć, wymiana prze, osłony przegubu, wszystko było w jednym odcinku kręcone, ale to tak dzielę, żeby wiecie, bo jakbym zrobił to w jednym odcinku, by dwie godziny trwało, a nie wszystko jeszcze dokończyłem, więc wszystko pokończę, dopiero wszystkie odcinki pokompiluję, porenderuję i dopiero będzie. Także mm, mogę się gubić czasami <laughs> z czasem, co, gdzie, jak już robiłem. W każdym bądź razie no, mam tarczę od Jara, zaraz będę kończył materiał o wymianie tarczy, Przetoczanie i tak w ogóle. Dobra, mniejsza o to. Dowiecie się o tym w kolejnych odcinkach. Ten jest taki van life połączony z, piwerkawa-, z piwerkowaniem z moimi kumplami. No i tyle. I tyle. No, szesnaście stopni, dalej jest. Już jest tak w miarę, po czym ten kaptur w samochodzie niepotrzebny. Już jest tak w miarę, w miarę. No ale wczoraj widzieliście w samochodzie minus siedem, kurde, siedziało, była moc. Noc, na początku jak się położyłem, musiałem troszeczkę, słuchajcie, w kapturze leżeć, no, no jednak kołdra, wszystko było zimne jak cholera. Ale w nocy tak już w miarę było, chociaż przestawiłem, bo w nocy miałem na dwa herce nastawione Webasto, przestawiłem na dwa i pół, no i tak właśnie już zostało. Chyba cały czas kłamałem, że trzy, a było dwa i pół, no. <laughs> Także widzicie, no. Patrzcie, jaka temperatura już jest, kurde, niech i dmuchał, dwadzieścia stopni, trzy herce. No i to jest to, tak ma być. Dobra, słuchajcie, jadę w chatę, bo nie ma co tu siedzieć. Jest godzina wpół do dwunastej, sobota, czas posiedzieć trochę w domu. Dzisiaj odpocznę się, nic nie robię, ale jutro zabieram się za cho-, za te wszystkie pierdoły, co mówiłem wcześniej, żeby to wszystko skończyć i mieć finish. I później w piątek wyjeżdżamy na pstrąga, się nie mogę doczekać, kurde. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek, taki troszeczkę nietypowy, inny, ale to był też taki odcinek testowania nowej kamery, także mam nadzieję jeszcze raz, że Wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!